Witam Państwa 18 kwietnia w kończącym się drugim dniu Świąt Wielkanocnych. Zapraszam na informacje. Schrony to budowla obronna o przeznaczeniu wojskowym bądź cywilnym. W dzisiejszych czasach już dawno zapomniana. Czy w obecnej sytuacji obiekty te nie powinny powrócić?
W wielu opolskich kamienicach pozostały resztki dawnych schronów, dziś już nie spełniających wymogów stawianych takim obiektom.
Budowa, utrzymanie schronów, szczelin przeciwlotniczych nie jest w gestii samorządu. To jest zadanie administracji centralnej i to rząd jest odpowiedzialny za ich budowę i utrzymanie. W Opolu od 2005 roku nie ma żadnych czynnych, aktywnych schronów czy szczelin przeciwlotniczych, ponieważ wtedy nadzór budowlany wydał decyzję o tym, że te schrony, te obiekty się po prostu nie nadają do użytkowania, więc one swojej funkcji pełnić nie mogą. To, czy są plany budowy, renowacji, to wszystko jest kwestia rządowa, bo tak jak powiedziałem na samym początku, to władza centralna decyduje o tym, gdzie, na jakich zasadach powstają te schrony i jak są utrzymywane. Te ciągi tych schronów znajdują się często pod kamienicami, znajdują się również na terenie osiedli. One pełnią różną funkcję. Również w ratuszu mamy taki obiekt, który no niestety, ale nie spełnia też tej roli obronnej, prawda, ochrony ludności cywilnej. Bo tak jak powiedziałem, w 2005 roku nadzór budowlany sprawdził te wszystkie obiekty. Niestety żaden z nich się nie nadaje do pełnienia takiej, a nie innej formy. No ale tu już, tak jak powiedziałem, rząd może decydować o tym, czy będą one remontowane, budowane nowe. To jest już po prostu gestia nie samorządu, a władzy centralnej.
W dzisiejszych czasach rząd podejmuje nerwowe działania w celu zwiększenia możliwości obronnych naszego kraju. Niestety nic nie słychać, aby przedmiotem zainteresowania było budowanie obiektów zabezpieczających ludność cywilną.
Z objętej wojną Ukrainy stale napływają uchodźcy. Są wśród nich ludzie różnych zawodów, w tym lekarze. Czy istnieje możliwość ich legalnego zatrudnienia w opolskich szpitalach?
Na Opolszczyźnie w wielu szpitalach już pracują znakomici lekarze z Ukrainy, wypełniając częściowo braki wysoko wykwalifikowanych specjalistów.
Jeżeli potrzebujemy lekarza zakaźnika, to postarajmy się najpierw ściągnąć tego lekarza, pozwolić mu na oddziale już pracować, uczyć się tego języka, dawać tą pomoc finansową, na którą sam jest gotów zapracować. I tym sposobem możemy liczyć na to, że Wyedukujemy lekarza, który będzie pomagał naszym pacjentom.
Napływ lekarzy zza wschodniej granicy to szansa dla polskiej służby zdrowia, która boryka się z trudnościami kadrowymi.
Oczywiście bardzo potrzebujemy lekarzy. Szczególnie w naszym województwie mamy taki deficyt lekarzy w stosunku do całego kraju, ale też i Europy. Zatem no, tą trudną, przykrą sytuację, jaką jest wojna na Ukrainie, też powinniśmy wykorzystać zarówno do tego, żeby pomóc uchodźcom, jak i no, pomóc naszym pacjentom.
Pozyskanie dobrego lekarza do współpracy wcale nie jest takie łatwe.
Jest też no, czasem spora walka o lekarzy. Jedną z lekarek, którą zatrudniłam w ostatnim czasie, to jest na oddział chorób zakaźnych. Kiedy otrzymałam mailem jej CV, które pomogli jej przygotować opiekunowie, którzy ją przyjęli do domu pod Warszawą, to tego samego dnia, kiedy ja zadzwoniłam do tych opiekunów, 30 innych dyrektorów również zadzwoniło, że potrzebują panią doktor do pracy.
Oprócz lekarzy specjalistów, szpitale potrzebują dużej ilości wykształconych pielęgniarek oraz salowych. Szkoda, że to wojna przyczynia się do napływu personelu medycznego do naszego kraju.
W placówkach oświatowych przybywa dzieci z Ukrainy. W jednym z przedszkoli w Niemodlinie matki tych dzieci zorganizowały akcję mającą na celu zebranie środków na pomoc dla walczących Ukraińców.
Idea imprezy polega na tym, dziewczyny, które się znają i profesjonalnie na co dzień zajmowały się sesjami, w naszym przedszkolu robią taką sesję dla rodziców. Zdjęcia będą rozdawane za darmo, a rodzice będą wpłacać datki po to, żeby te panie, które na co dzień mieszkały w Żytomierzu, mogły zakupić dla swoich znajomych głównie materiały takie pierwszej pomocy i żywność. Przed 24 lutego były dzieci, które mieszkały na co dzień w gminie Niemodlin. Po 24 tych dzieciaczków w przedszkolu mamy w tej chwili 5 dodatkowo jeszcze. Chcemy pomóc paniom, które mieszkają tutaj, żeby mogły po prostu robić to, co robiły wcześniej. Bardzo dobrze znają się na tym i myślę, że rodzice będą zainteresowani później ewentualnie takimi prywatnymi sesjami. No, pomożemy w tym, żeby po prostu te osoby mogły wrócić, żeby robiły to, co robiły wcześniej i to, co lubią.
W Bibliotece Wojewódzkiej w Opolu odbyło się spotkanie dla dzieci i młodzieży z Ukrainy, ale również z Polski. O Arktyce opowiadała Ilona Wiśniewska.
Na co dzień mieszka na dalekiej północy. Jest autorką książek i fotografką.
Chciałam się podzielić opowieścią o jakimś innym świecie, bo to jest taki świat, który każdego interesuje, bo jest tam zupełnie inaczej. Jest to taki też bardzo dobry świat, w którym nie ma konfliktów i to jest taki mój udział w tym, żeby może spędzili miło godzinę w ciągu tego tygodnia. Ja miałam w ostatnich dniach spotkania z polską młodzieżą w szkołach i bibliotekach. To było spotkanie odnośnie mojej książki, która jest właśnie dla dzieci, ale chciałam też przy okazji pobytu w Polsce zrobić coś dobrego właśnie dla tych gości, których mamy w Opolu.
Urząd do Spraw Integracji i Różnorodności poinformował, że norweskie gminy są w stanie przyjąć 22 tysiące uchodźców. Przed wojną w Ukrainie liczba była czterokrotnie mniejsza.
Jest to kraj dobrze zorganizowany, jeśli chodzi i o to, jak mieszkańcy się tam mają, ale też jak mają się tam przyjezdni. Tam jest system odpowiedzialny za to, jak się przyjmuje uchodźców, teraz też z Ukrainy. Więc to jest kraj, w którym ufa się państwu, gdzie się ufa urzędom, bo one mają wypracowane schematy działania, więc tutaj my się możemy dużo nauczyć <laughs> od tych północnych krajów.
Wojna w Ukrainie pokazuje, jak solidarni potrafią być mieszkańcy Europy. Szkoda, że tę solidarność zauważamy przy okazji okrucieństwa, jakiego dopuszczają się Rosjanie.
W dzisiejszych informacjach to wszystko. Zapraszam na dalszą część programu, a w nim rozmowa przy oknie Janusza Maćkowiaka, w której o historii zespołu pieśni i tańca Opole będzie mówiła Maria Zajączkowska. Ponadto kalendarium Jurka Stemplewskiego i aforyzm Sławka Kuligowskiego z rysunkiem Andrzeja Czyczyły. Miłego wieczoru.
Maria Zajączkowska, kierownik i choreograf Zespołu Pieśni i Tańca Opole. Witam Panią.
Witam serdecznie.
Zespół Pieśni i Tańca Opole obchodzi w tym roku jubileusz 70-lecia. 70 lat na amatorskiej scenie folklorystycznej to swego rodzaju rekord.
Tak, niedawno się zastanawialiśmy, czy jeszcze jest zespół amatorski, który nieprzerwalnie pracuje tyle lat.
Tak, bo proszę nie mylić z zawodowcami.
Tak, oczywiście.
Śląsk, Mazowsze. Jak to się stało? Pamięta pani, wie pani, co mówi historia? Kto podjął decyzję o utworzeniu zespołu?
Wojewódzki Związek Spółdzielczości Pracy wyszedł z taką inicjatywą, żeby założyć zespół. Zespoły działały w różnych, gdzieś tam, tak, w takich małych, no między innymi.
Mhm. Każda firma miała tam Opolanka, nawet spółdzielczość pracy fryzjerów miała <laughs> także swój zespół.
Tak chyba było i poszła taka idea, żeby zrobić jeden reprezentacyjny zespół. No i to się ustało w 1952 roku.
Tak, i to był jeden zespół, bo dziś tam jest kilka grup. Dziecięca, dorosła.
Na początku to byli dorośli, pracownicy spółdzielni pracy.
Mhm.
Bardziej nastawieni na wykonywanie pieśni, orkiestra powstała, ale z czasem dołożono taniec.
Mhm. Ale oficjalnie nazwę zespół otrzymał dopiero w 1966 roku. Rajcowie, Prezydium Miejskiej Rady Narodowej, bo to tak się wtedy nazywało, podjęło decyzję i nadało tej grupie nazwę Zespół Pieśni i Tańca Opole.
No, Opole.
I słusznie, bo jeśli mają reprezentować i promować miasto, to niech nazywają się Opole.
Tak, miasto i cały region, więc ta nazwa była adekwatna do tego, co robili wtedy.
Mhm. I od razu mieli stroje, zdaje się.
Pomału tak, bo te stroje gdzieś tam w tych spółdzielniach były, najpierw się łączyło, później zostały zaprojektowane dla nas już jako dla zespołu.
Repertuar od początku jaki był?
Na początku to były pieśni i tańce śląskie. Pracowało wiele ludzi nad programem i w 1968 roku nawiązano kontakt z profesorem Tadeuszem Burkę z Katowic, który rozpoczął jakby nową erę tego zespołu. Chór zszedł na scenę, był taneczny i powstawały nowe programy, nie tylko śląskie, poszczególnych regionów.
Mhm.
Mieliśmy Kraków, Góralskie, później Lublin, Rzeszów i te programy były budowane właśnie przez pana profesora Tadeusza Burkę.
Bo chór tańczył?
Nie, na początku stał.
Aha.
Wzorowały się te zespoły na Mazowszu, na Śląsku. Chór był statyczny, a tylko grupa taneczna wykonywała tańce.
No tak, ale były dwie grupy, prawda?
Dwie grupy na pewno i ta chóralna była bardzo liczna.
Mhm. Na przestrzeni tych 70 lat mnóstwo koncertów. W kraju, w regionie zwłaszcza w regionie, bo jeśli był zespół reprezentacyjny województwa opolskiego, to jakakolwiek by nie była uroczystość, to zawsze w części artystycznej zapraszano chyba zespół Opole.
No. Średnio w tamtych czasach, latach 70., bo ja już mogę o tym mówić, bo wstąpiłam do tego zespołu właśnie w latach 70., było około 40 koncertów w kraju i w regionie.
Mhm.
To licząc tygodni, to prawie co tydzień gdzieś tańczyliśmy. A oprócz tego były wyjazdy też do krajów demoludów tak zwanych.
No tak. A które z koncertów przeszły do historii, które zapamiętaliście na długo?
Takim przełomowym koncertem to był właściwie festiwal w Rzeszowie, gdzie zespół Pieśni Tańca Opole otrzymał pierwszą nagrodę Złote Skrzydło Ikara. I wtedy Ten program już został doceniony i otworzyły nam się drogi na wyjazdy zagraniczne.
Otworzyła się kariera.
Kariera, tak. Jeździliśmy właśnie tylko do NRD, Czechy, a nagle do Francji, do Szwajcarii, do Holandii. To otworzyła nam się taka furtka, gdzie mogliśmy reprezentować nasz kraj i naszą kulturę.
Kapela była od początku?
<clears throat> Kapeli nie mieliśmy nigdy. Znaczy na początku była kapela ta, która powstała, a później to stworzyliśmy kapelę z filharmoników opolskich. I oni z nami na stałe współpracowali.
Aha. Ojców zespół pieśni tańca, że tak powiem, miał bardzo wielu na przestrzeni tych 70 lat. Jak pani wspomniała, na początku była spółdzielczość pracy, potem jak spółdzielczość pracy padła, to co się stało? Kto wami się opiekował?
Wojewódzki Dom Kultury.
Mhm.
Później była spółka z wojewodą opolskim, panem Zembaczyńskim. No a na koniec miasto Opole, Miejski Ośrodek Kultury.
Mhm.
I już byliśmy w zespole miejskim.
MDK to zdaje się od 2010 roku.
Tak.
I o tej współczesności i przyszłości zespołu porozmawiamy jutro. Natomiast na zakończenie tej części rozmowy, w wieczór poniedziałkowy, wielkanocny, posłuchajmy i popatrzmy na fragment koncertu zespołu Pieśni i Tańca Opole w Bierkowickim Skansenie, bo zespół występował na scenach pod dachem, ale też w plenerze. I to będzie taki fragment, krótki fragment koncertu w plenerze, w skansenie, tam gdzie odbywają się jarmarki wielkanocne. Na razie bardzo dziękuję. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie jest Maria Zajączkowska, kierownik i choreograf zespołu Pieśni i Tańca Opole.
Dziękuję.
A więc teraz krótki fragment, krótki koncert, a spotykamy się jutro o godzinie 18.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego.
Wraz z naszym fotoreporterem przenosimy się w świat starych samochodów, powożonych przez dzielnych demonów szybkości. Jest rok 1978, początek maja, niestety deszczowy. Miejsce Plac Armii Czerwonej, dziś Plac Kopernika. Oto trasa dojazdowa do placu, w szeregu zamaskowane rumaki, duże koła, wysokie zawieszenie, bo to wszak wóz terenowy.
Zawodnik z numerem OPA 3003 już na płycie placu. W popisowej konkurencji jazda z przeciwwagą. Wychylenie pilota uzależnione jest od szybkości maszyny. Wokół placu żądni sensacji miłośnicy starych, ale jarych pojazdów pod parasolami. Teraz na ring wyjechała ślubolimuzyna. Majestatyczna, zakrytym dachem, a wewnątrz wszystko, co nowożeńcom do ślubu potrzeba. A to już dyrektorski pojazd. Wygodne foteliki, jeden stopień, ale niestety brak kierunkowskazów. Zamiast skrętu sygnalizował raz dyrektor, innym razem powożący, czyli kierowca. Na motoryzacyjnym wybiegu kolejny okaz sprzed lat. Taki minivan dla kilku osób z zapasowymi kołami z tyłu. Podobno ta wersja miała też mini barek, oczywiście dla pasażerów. Oto kolejny przedwojenny model bez dachu, czyli na słoneczną pogodę. Na wyposażeniu tego pojazdu była czapka pilotka z lotniczymi okularami, tak dla szpanu. Zobaczmy, jak ten samochód prezentował się z przodu. Bardzo łatwy dostęp do zawieszenia. Wsteczne lusterko tylko z lewej strony. Po prawej był chodnik, więc lusterko było zbędne. Jeden z punktów programu rajdu starych samochodów było podziwianie okazów światowej motoryzacji w stanie stabilnym. Bez ryku silników i wydalanych spalin. Ci młodzi dżentelmeni nie mogą pojąć, jak można jechać samochodem bez drzwi. A oto jak wyglądała deska rozdzielcza w takim modelu z szyberdachem. Wysokość fotela regulowano dodatkową poduszką, no i wycieraczki poruszane ręcznie przez kierowcę. Proszę nie dotykać, to jest zabytek, słychać głos z kabiny. Zachwytów, oklasków, także i zazdrości nie było końca. Na szczęście przestało padać. Parada weteranów szos to także znakomita okazja do zrobienia pamiątkowej fotografii. Pani Maria w plisowanej spódnicy pozuje na tle zagranicznego pojazdu. A niech sąsiedzi pękną zazdrości, gdy mnie zobaczą w EkoVision TV, pomyślała. I takie to były czasy. I plac był inny, i ludzie chętnie pozowali do zdjęć. Dzisiaj tylko selfie. Jakoś wtedy było fajniej.
Jestem szczęśliwym człowiekiem, ale gdybym pewnego dnia przestał być szczęśliwym, to i tak będę szczęśliwy, że jestem człowiekiem.